No. Ups! To się wytnie. Zabił go! Hej, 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 witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku aktualizacyjnym z S S O. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądać i sprawdzać, jak się miewają nowe konie magiczne, a mianowicie Proteus, czyli ten tutaj em, konik taki zebrowaty, i złota rybka, czyli Sedna. I moi drodzy, ja nie przedłużając, wchodzę i zobaczę tutaj najpierw w oknie, jak wygląda s-, e, Proteus. Tak wygląda wersja niemagiczna. Zaraz go sobie kupimy i dokładnie obejrzymy, bo to możecie sobie sami zobaczyć. A ja chcę Wam jeszcze pokazać, jak dokładnie te konie wyglądają już takie zakupione. No, jest to e, na modelu, na szkielecie zrobione Apalusie. Na Apalusie zrobione są konie. I tak, zaczynamy zakupy, moi drodzy. Tak, pierwszy będzie em, Proteus. Ja sobie kupuję Proteusa jako pierwszego. I teraz tak, jak go nazwać? I tutaj jest problem, bo ja chyba już... No nie wiem, nie wiem jak go nazwać. Czy mogę zebra? Jest zebra, więc może... Mm, mm, jakby go nazwać? Crimson. Ciekawe, czy jest Crimson. Crimson. Nie, ja nie chcę cool, ja chcę Crimson. O, jest Crimson i będzie zebra. Jest zebra, a tutaj nie. A jest, dobrze. I ja bym go nazwała Crimson Zebra. Okej. Kupujemy kunia, naszego pierwszego, Crimson Zebrę. Kosztują dziewięćset star coinsów. No nie jest to jakoś super e, tanio. No ale, ale myślę, że będą się opłacały. Szczerze powiedziawszy, wersje magiczne są bardzo dobrze wykonane, z tego co widzę. Naprawdę bardzo dobrze wykonali te wersje magiczne i nie ma co tutaj zarzucać, ale z drugiej strony, szczerze powiedziawszy, w ogóle mi nie odpowiadają. E, temat, po prostu temat tej wersji magicznej mi nie odpowiada. I tutaj jest, tak jak e, powiedziałam, druga Sedna, e, magiczny kunik. E, tak wygląda wersja niemagiczna, oczywiście <laughs> ładniejsza od wersji magicznej.
E, mają wyjątkowy chód, także w wstępie mają wyjątkowy chód, a my kupujemy i moi drodzy, to będzie Gold Butter, tak jak sobie życzyła na ostatnim live'ie um, Zuza, bo Zuza go nazwała, tego konia. I szukamy gold, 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 a wpiszemy, czekajcie, wpiszę gold, jest, proszę bardzo, gold i butter. Tak jest, gold butter. Czyli mamy już oba konie. Wysyłamy je do stajni. Oprócz tych dwóch koni pojawiły się oczywiście odpowiadające im zwierzaki. Są to koty, ale szczerze powiedziawszy, no trzysta pięćdziesiąt... Nie wiem, czy chcę kupić je. Tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy je kupię. Dobra, na potrzeby, słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie zakup na potrzeby kanału, tak, żebym mogła wam wszystko pokazać. Także kupuję, ale szczerze powiedziawszy, jakoś też za bardzo sam temat tych ryb nie bardzo mi yy, trafia do gustu. No, no nie wiem, myślę, że mogliby wymyślić coś lepszego niż konioryby. No ale dobra. <laughs> e, aż takim się chyba pomysły z, już wyczerpały. Mamy tutaj, są te dwa konie. Chwila, moment. Ja ściągnę mój strój, który mam w tej chwili na sobie. Specjalnie wzięłam, słuchajcie, taki strój kolorowy, mając nadzieję, że będzie on pasować do tych dwóch nowych magiczniaków. E, I też jestem ciekawa, czy będzie pasować do tych dwóch ma- magiczniaków jako mm, szkielet ten strój, bo jak wiecie, nie wszystkie konie, może, może być dobrze, nie wszystkie konie mogą mieć ten bosal nowy, tylko najnowsze rasy. Na szczęście Apaluza do nich należy. Ja od razu wyrzucę te podkowy. I tak wygląda, moi drodzy, Sedna. Ja zaraz sobie ją ogarnę. Chociaż może wiecie co? Będę wam ją pokazywać i będę te konie wam pokazywać bez żadnego stroju. Myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. Tylko chciałam razem ze zwierzakami pokazywać, ale to za chwilę po prostu nałożymy tylko siodło i um, siodło i um, jak to się nazywa? O, torbę. I wtedy wsadzimy sobie tam koteczki i sprawdzimy, jak to wygląda.
Zobaczmy. Dobra. Tak wygląda w formie magicznej. Już mi się jedna rzecz nie podoba, że ten tak ogon... A nie, dobrze, rusza nim. Rusza nim, o dobrze, to o tyle dobrze. Bo myślałam, że on będzie tak tylko wisiał, sterczał tutaj, ale nie, dobrze jest. Okej, tak wstępie. Idziemy kłusem. Ten ogon się tak majta. O Boże, jakie to jest wkurzające. No nie, no nie podoba mi się to. Zdecydowanie mi się nie podoba, jak ta końcówka się tak majta. Oh my god. O, tu już lepiej. Ten kłus chyba jest najgorszy z tym ogonem, szczerze powiedziawszy. I sprawdźmy szybszy galop. Cwał. I szybki cwał. No nie jest źle, powiem wam. Ale sprawdźmy właśnie w wersji, słuchajcie, w wersji niemagicznej moim zdaniem sto razy lepsze, ale czy ja dobrze widzę? Zobaczcie, ogon się buguje. Ogon, ogon się buguje. Nie wiem, czy wszystkie apalusy tak mają, że te włoski tak wyglądają. Zobaczcie, tutaj już w galopie tego nie ma. Jeszcze raz do wolnego galopu. No i niestety tutaj troszeczkę jest zbugowany ogon. Zaraz zobaczymy jeszcze na Proteusie, czy to się też pojawia. W kłusie też tego nie ma. Tylko w tym, widzicie, jak ten ogon się tak buguje, tak zawija się tutaj. O, tu, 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 tu. To widać. Sprawdźmy jeszcze stęp. Też nie ma żadnego tutaj problemu z ogonem. I jeszcze szybki może galop, bo nim cwał. Nie jest źle. Najgorzej niestety w kłusie buguje się troszeczkę, mamy problem z ogonem. W kłusie, tak? W kłusie czy w wolnym galopie, przepraszam. Tak, w wolnym galopie. Jest delikatny glitch grafiki e, tutaj widzicie, na ogonie. Nie wygląda to tak, jak powinno wyglądać. Słuchajcie, sprawdźmy jeszcze na Proteusie, czy jest ten sam błąd i potem jeszcze sprawdzimy na jakimś zwykłym Apalusie, czy ten błąd występuje, bo jestem ciekawa, czy to jest problem tylko z Sedną, czy również z jakimiś innymi końmi. Zaraz zobaczymy. Nie będę już sprawdzała tej wersji tutaj e, rybiej, bo ona jakoś taka zachwycająca to ona nie jest, szczerze powiedziawszy, tylko tak troszeczkę wam pokażę, jak ta wersja rybia wygląda u tego konia, u Proteusa. No, w moim odczuciu ładniejsza jest ta wersja Proteusa niż Sedny.
Mi, do mnie bardziej dociera um, i bardziej mi odpowiada, widzicie, ta wersja zeberki. Napiszcie mi w komentarzach, czy wy wolicie Sednę, czy Proteusa, bo jestem ciekawa, ile osób woli e, Proteusa, a ile Sednę. No ja wolę Proteusa, jestem Team Proteus, jakby co. Sprawdzimy teraz tak. I jest ten sam bug, widzicie? Jest ten sam bug, z tego co widzę, ale nie jest taki tragiczny. W u Sedny widać go chyba bardziej. Tutaj jest on cały czas, ten, ten kawałek tego ogona tam się wy, wynurza co jakiś czas. Coś tutaj nie dopracowali z tą animacją. Ja jeszcze zobaczę, słuchajcie, zwykłe apaluskę. Yy, wsiądę jeszcze na zwykłą apaluskę. No powiem wam tak, zdecydowanie Proteus jest ładniejszy w moim odczuciu. Ma ciekawsze to umaszczenie. Ja jeszcze na wszelki wypadek wejdę i sprawdzę innego Apalusa, czy też ma taki glitch z tym ogonem w wolnej wersji galopu. E, poszukamy sobie, czekajcie, Apaluskę, Apaluskę, gdzie my mamy Apaluskę, Apaluski, gdzie my mamy, jest. To weźmiemy sobie jakąś byle jaką Apaluskę, proszę bardzo. E, weźmiemy sobie tego Dalmatyńczyka i sprawdzimy, czy ta Apaluska też ma ten problem z tak brzydko zanimowanym ogonem w wolnej wersji galopu. Um, lecimy. I widzicie? Nie. Nie ma. Słuchajcie, nie ma tego problemu z ogonem, jak widać. Ładnie się układa ogon. Także, moi drodzy, jest problem z Proteusem i Sedną. Drobny, drobny graficzny problem. Ogon źle się animuje. No, jak widać, e, jeszcze raz wejdę w szybszy galop i widzicie, tutaj nie ma takiego wystającej grafiki, a tam były. Także największa, największy problem jest z Sedną. Sedna ma największy problem z tym wolnym galopem, e, z tego co widziałam, e, przynajmniej. Ja jeszcze raz sobie to obejrzę, bo muszę się upewnić. No tutaj nie było żadnego problemu. Tutaj przy tym zwykłym Apalusie nie było. Ustaw konie. A z tego co widziałam, no niestety przy Sednie największy mieliśmy problem z tym, um, z tą grafiką w wolnym galopie. Właśnie takie rzeczy ja chciałam, bo tego byście nie zobaczyli na ekranach tamtych do kupienia. Także zastanówcie się, pamiętajcie, że najprawdopodobniej oni już nigdy nie poprawią tego błędu graficznego. Nie jest to jakiś super zauważalny błąd, ale jest, tak? Więc zastanówcie się, czy chcecie mieć takiego konika.
I to jest ten wolny galop, widzicie, i tu ewidentnie wystaje taka grafika, się rozciąga na tym ogonie, brzydko. Tak, no także tylko Proteus i Sedna to mają. Nie mają tego inne Apalusy. Tylko te dwa magiczniaki mają ten problem z tym ogonem tutaj. Graficzny taki glitch. Nie jest to jakiś super duży, mm, duże znaczenie, no bo to trzeba się przyjrzeć po prostu, żeby to zauważyć, tak? Ale mimo wszystko dziwnie to wygląda. Zobaczcie, jak koń sobie tak galopuje, będziecie chcieli jakiś na przykład filmik nagrać i tutaj ten ogon tak się rozciąga. Um, no brzydko to wygląda, brzydko. Moim zdaniem <laughs> nigdy więcej tego nie naprawią, bo to jest S S O, a S S O olewa takie rzeczy. Kupisz, to kupisz, nie kupisz, to nie kupisz, mamy cię gdzieś. <laughs> Więc raczej podejrzewam, że tego nie poprawią, a błąd jest. Mm, jeszcze zobaczmy sobie zwierzaki, moi drodzy. Weźmiemy sobie, tak, to jest zwierzak Sedny, kot. No nie wiem, no nie zachwycają mnie te zwierzaki. Jak powiedziałam, ja bym ich nie kupiła, gdyby nie to, że chciałam wam je pokazać. Ja sobie zsiądę z konia i pokażę tego kuta. Chodź tu, kot. Chodź, chodź. O, i tak wygląda ten kutek. Taki jest. No, no nie wiem, no, no tak sobie mi się podoba ten kot. Tak samo tutaj mamy drugiego kuta. Gdzie jest drugi kut? P. Proszę bardzo. I to jest drugi kut. Ten mi się jeszcze chyba trochę bardziej podoba, wiecie? Bo tamten e, takie ma... Co mi się najbardziej w tym e, kocie nie podoba, to jest to, że widzicie te płetwy tutaj, one są płaskie, kompletnie płaskie, w ogóle w żaden sposób nie odstają od tego kota, są po prostu tylko i wyłącznie narysowane e, na kocie i to tak troszeczkę, no płasko wygląda. Nie bardzo mi się to podoba. Ten kot, no jeszcze trochę, no bardziej mi się podoba ze względu na to, że rzeczywiście no takie wprążki koty są, istnieją, tak, i fajnie to wygląda. E, taki trochę inny kot, no nie, ale no mimo wszystko, no powiem wam, że ten to już w ogóle mi się nie podoba, no ten to mech. Nie kupiłabym ich, słuchajcie, nie kupiłabym ich, gdyby nie to, że chciałam wam pokazać, tak. Em, mam niestety taki e, zwyczaj, że wam tutaj to wszystko pokazuję i niestety no nie trafiły do mojej, w, w mój gust te kote, koteczki. Jeżeli chodzi o same konie, to jak widać było, no troszeczkę nie dorobili ich, chyba im umknęła um, ta, ten szczegół z tym ogonem w wolnym galopie, że e, gliczuje się ten ogon. Um, z dwóch tych koni, Sedny i Proteusa, zdecydowanie bardziej mi się podoba Proteus.
Dlaczego bardziej mi się podoba? Sedna jest, zobaczcie, zrobiona taka, no łysa. Wygląda mi trochę, jakby ona łysiała, dlatego Sedna mi się mniej podoba. To jest bardzo ciekawy zabieg, no nie? Tutaj, że taki, takie przecieranie jest na, na ciele w biały kolor, ale dla mnie to troszeczkę wygląda, jakby ona wyłysiała, <laughs> jakby była na coś chora i wyłysiała i, i widzicie, o tutaj te takie przecieranie. I, I tak nie bardzo mi się to podoba, tym bardziej, że ona ma tam różową skórkę, tak, i tak dalej, i tak dalej. No i to tak troszeczkę wygląda, jakby właśnie łysiała. Dlatego zdecydowanie wolę Proteusa, który wygląda na zdrowego <laughs> konia. I słuchajcie, to wszystko w tym em, odcinku. Aktu- w aktualizacji nic więcej się nie pojawiło nowego. E, zobaczymy, co będą mieli dla nas e, za tydzień. E, w tym tygodniu tylko dwa nowe konie. E, za tydzień chyba będą szajry? Dobrze mówię? Czy może dopiero za dwa tygodnie? Ale wydaje mi się, że za tydzień chyba chcą dać szajry. E, w każdym razie dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.